Cześć, dzisiaj pokażemy Wam grę, w której będzie trzeba współpracować.
Czyli Lovers in the Dangerous Spacetime. Miłego oglądania!
Okej. Pierwszy, pierwsza mapka.
O co chodzi dokładnie w tej grze?
Y, trzeba sterować statkiem i y, zbierać króliczki i... Y,
A te króliczki są w jakichś takich klatkach.
tak, w takich klatkach. Ja na początku posteruję. Możesz chronić mnie tym, yy, tą... Yy, tak.
Te różowe to są działka.
Próbuj strzelić w to, co jest na dole.
A, okej. Widzę. I co tam się podświetliło?
Mucha! Trzeba niszczyć muchy, żeby...
Wow.
Mm, bo one y, chcą nam zniszczyć statek.
Dobra. Ja tutaj zaraz się nauczę, bo to pierwszy raz dzisiaj gram w tą grę. Stoję koło ciebie i strzelam z tego samego działka, co ty.
Y, nie da się strzelać z tego samego, więc... Mm, jak będziesz... Y, tutaj jest... Daj w dół, bo tutaj y, jest coś takiego, że trzeba...
Może podglądnijmy na tej mapce, e, gdzie powinniśmy szukać króliczków.
Ej! O kurczę!
Co ty na to?
Okej.
No to idę podglądać. Zanim ruszymy, to może warto wiedzieć, dokąd płyniemy, prawda?
Mhm.
I gdzie są króliczki? Tam, gdzie ten iksik?
Jaki ksik?
Takie kółeczko, celownik?
Y, tak.
A jak my tam mamy dopłynąć?
Y, te chmury to są y, chyba takie rzeczy, których jeszcze nie odkryliśmy.
A, dobra, okej. No to w takim razie płyniemy.
O kurczę! Tam jest mucha!
Rozbija nasz statek, to już idę strzelać do niej. Jest, to jest mucha czy inny statek kosmiczny?
Mucha.
Dobra, to schodzę i próbuję sterować, tak?
Mhm.
Nie w tą stronę, tylko w dół płyńmy. A ty yy, osłaniasz?
Czym? Osłonką?
Tym, tą niebieską osłonką? O, królik, czekaj. Teraz na chwilę przestanę sterować. Tutaj strzelimy. Może uwolnijmy tego królika, co?
No.
Strzelam. Jest.
O nie! Jakiś ogniowy!
Kolejna mucha.
Jakiś ogniowy!
To trudne jest. Tutaj na początku trzeba opan- opanować panow- e, tutaj sterowanie.
Ojejciu!
Ja strzelam do tych. Wiesz, co trzeba włączyć? O, dobra. To super działko włączmy. Już je włączam.
Tylko je zmarnowałaś, bo one się tak kręci dookoła.
I myślisz, że to... Ale ono się odradza chyba, tak?
Mhm. Mam mało życia.
Trudne to. Nie mówiłeś, że to takie trudne. A da się tutaj jakoś życie odnawiać?
Mhm.
A jak?
Są tam jakieś takie... O kurcze.
Znowu jakiś potwór? Dużo ich tu jest. Jeszcze się rusza, przez to ciężej go pokonać.
Ja będę ruszał tutaj osłonką.
No dobra, to ja w takim razie w dół płynę, tak?
To ja w dół będę osłaniać. O nie!
No to ja jak e, będę kierować, a jak będzie jakieś niebezpieczeństwo, to w takim razie będę też strzelać. Ty widziałeś, że ja tutaj sobie poszłam z dołu, a on ucieka przede mną. To nie jest takie łatwe, bo ja muszę biegać między różnymi działami. A dostajemy punkty za to, że ja tutaj niszczę ich?
Nie.
Powinniśmy dostawać.
No.
Płynę w dół. Gdzieś tutaj był ten królik, zdaje się.
O kurcze. Umbady.
Trochę. O, czekaj.
O, zniszcz to.
Widzę królika. Nie, to nie jest królik.
Tak, ale zniszcz to.
Co, co nam to da? To jest jakiś taki helikopterek.
Nie wiem.
Strzelają do nas z każdej strony. Ty mówisz na to muchy, ja bardziej mi to przypomina jakieś takie statki. Dobra, zaraz wypadałoby na mapie podglądnąć naszego królika, nie?
O kurcze.
Już lecę w dół. No i gdzie on mi zniknął? Jest tam, skubany.
O, tam jest ognisty.
Znowu? Ja chcę zobaczyć na mapie, a tu nie nadążam ze wszystkim. Dobra, patrzmy na mapie. O, blisko. Nie. Czekaj, co to jest to po prawej stronie? To takie...
Te chmurki?
E, taki jakby króliczek, ale bez celownika, tylko taki żółty koło nas.
Nie wiem.
Płyniemy do tego?
Okej.
No dobra.
Ja wyskakuję z osłony i będę działkami strzelać.
Czekaj, to też jest królik.
Królik!
Tylko z jakiegoś powodu na celowniku jest tamten, tak jakby chcieli, żebyśmy najpierw tamten pokonali.
Hmm.
Okej. Strzelasz do niego, czy ja mam iść?
Ty, bo za chwilę tutaj włączy się alarm.
Dobra, racja.
O, mówiłem?
Królik uratowany, ale mamy problem.
Ja tu też do nich strzelam, z tej strony. Ale ich tu jest, masakra. Czy my w ogóle sobie poradzimy? Ja ogarnę tych z góry. Dobrze, że nie przybywają cały, cali, e, cały czas nowi, tylko jest ich ograniczona ilość, co nie? Dobra, płyńmy do góry.
Ale mm, pół z życia.
A jak je odnowić?
Ja nie wiem.
Mówiłeś, że się da. Wiesz, że się da, ale nie wiesz jak, tak?
Dać jakoś. No.
A to co to jest?
One parzą.
A da się je zestrzelić?
Mm-mm.
Spróbujmy. Da się coś. Tak, one się na mniejsze kawałki chyba rozbijają i się odpychają, popatrz. O, szkoda, że nam życia nie e, dają więcej. Dobra, płyniemy do góry. Weź idź do tego działa na górze. Albo osłonkę. Czekaj. Osłonkę dajmy. O tu. O, ja. Dobrze, że w ostatniej chwili mi się udało zdążyć.
No, ja strzelam teraz do takich, do tych kawałków, które są tam.
O nie.
<laughs>
Trudne to. A to jest pierwsza plansza tak naprawdę.
Kurczę, ile to jest tych much.
A, ty tu jesteś już, a ja już się rzuciłam, żeby ci pomagać.
Tam jest ogniowy.
O nie! Nie!
Co?
Z każdej strony. Tego się nie da ogarnąć. Daję tu tarczę i idę próbować rozstrzelić tą. Udało się. Ona się na mniejsze kawałki dzieli, ale w końcu te mniejsze kawałki znikają. Dobrze, że się nie rozbijają tak w nieskończoność, w mniejsze i mniejsze. Między takimi malutkimi to byśmy nie ten, nie przelecieli. Szybko uciekamy, póki się da. Nie! Masz, mucho. Chciałam go tu sprytnie, ale to działko nie ma takiego zasięgu. Muszę zejść i z tej strony. A jeszcze bym chciała zobaczyć na mapce, gdzie jest ten królik, który z celownikiem, którego ciągle nie możemy dopaść. Idę już tu. Wow. Nic nam to nie dało. Czekaj, idę na mapie sprawdzić, gdzie jest królik. Po drabince w prawo i ksi.
Te różowe kropki to są króliki.
Blisko jesteśmy. Trzy króliki, tak?
Nie, to nie są króliki.
A co?
To są takie punkty, które dają nam nowe króliki.
Okej, to sprawdzimy.
Macie muchy. Dawaj, bo zaraz będzie alarm.
Jakiś prezencik.
Myślisz, że ten prezencik to coś fajnego? Pięć królików! Piona! Co teraz?
Mega daleko.
Rozwalamy jakieś wielkie serce. Jakaś różowa planeta się pojawiła. No i nie, i co? I znowu musimy walczyć. Już myślałam, że ukończyliśmy jakąś misję. Co tu się dzieje?
Kurczę!
Ja nie wiem, czy stąd uciekać, czy co robić. Atakują nas z każdej strony.
Odpływam stąd!
Odpływa, ja tarczą tutaj próbuję działać i nas chronić. Nie mam innego pomysłu. Kurczę. Nie wiem, z której strony się bronić w ogóle. Ale chyba całkiem nieźle nam to wyszło, powiem Ci szczerze. Dobra, teraz... Ło! Nie! Nie! To jest nie do obrony. Nie!
Bum.
Zniszczyli nas! Ale piękne fajerwerki z nas powstały.
No.
I co teraz?
Nie wiem.
Od nowa czy od jakiegoś momentu?
Od nowa.
Naprawdę?
Kurczę.
To słabi byliśmy.
No.
No to musimy się poprawić. I to była pierwsza, tak jakby pierwszy punkt z kilku.
Mhm.
No dobra, no to czekaj.
Ja będę sterować.
Okej, to ja... Wow, ale szybko tutaj rozwaliłeś. Przydałaby nam się trzecia osoba do ogarniania e, na przykład tej tarczy, osłonki, nie?
No. Właśnie przed sekundą.
Nie, mamy maksa. Ja tu obroniłam.
O kurczę.
O, tu będzie większy problem z tym. Chyba trzeba więcej działać osłonką, a mniej strzelaniem, tak mi się wydaje.
No tak. Bo jak wlecisz w nie osłonką, to wtedy zostają one pokonywane.
O nie! Nie da się chyba osłonką tak marsz, z marszu. Dawaj, ja osłonkę zostawiam z tamtej strony, a idę tutaj niszczyć te. Strzelam do tych muszek. Tu zmiana działka na to. Zmiana tu. Z już tam nas skubańcy z góry atakują. Co to ma być w ogóle? O! Czekaj, my jesteśmy tu, musimy płynąć w lewo. Dałeś. No, możesz wyjść, bo to ty podglądasz tą mapkę.
Uwaga. Dobra, ktoś musi zacząć uciekać. Ja się zabieram za sterowanie. Tylko nie w tą stronę. Uff. Uciekam od nich. Uciekam od nich w stronę królika, którego mam znaleźć. Patrz, znowu mam mało życia. Gdzie ten królik? On gdzieś tu był, moim zdaniem. Sorki, ale muszę podglądać to na mapie. O nie. Włączyłam działko, które teraz się przydało. Zestrzelmy te czerwone. Podglądam na mapie.
Fire Show ja je nazywam.
Czekaj, do góry tak jakby musimy pójść. Okej. Dawaj, do góry.
Ale to ostatnie trzy króliki, to tam trzeba się na maks.
Osłonkę teraz, działaj osłonką. Gdzie te króliki? Teraz to w ogóle nie umiem... O, jest.
To nie jest królik to na górze.
Znaczy, ale to był punkt, celownik, coś, co musimy zdobyć, co nie?
Nie.
Nie musimy tego zdobywać?
Nie, nie musimy tego do końca mapki zdobywać.
Dobra.
Króliki to są te z uszkami małe punkciki.
No to czyli w dół i w, w lewo. W lewo i w dół. Okej.
Płyń na tego.
Mnie bardzo interesuje, wiesz co? No to płynę.
Płyńmy osłonką, bo my jak osłonką ich dotykamy, to one się niszczą.
Dobra.
Nie! Płyń w nich.
Czekaj, zrobię tak. O, widzisz? Jak tutaj ich rozwaliłam?
No.
Łatwiej niż osłonką było strzelić.
Królik!
No wiem, ja go cały czas widziałam, ja już do niego chciałam strzelać. Ale zaraz znowu będzie, wiesz co, wielki alarm. I bombowce, i te sprawy. Strzelamy, strzelamy do much. Patrz, ile się ich tu zrobiło. Nie do wiary. Próbuję ich pokonać. Dobrze, że tam osłonkę dałeś, bo ja tam nie jestem w stanie. Zmienię działko na to. Jest. I teraz z dołu lecę już. Te czerwone czasami tak uciekają.
Ja będę może sterować.
Dobra.
Kurczę.
Ło! Tu naprawdę by się przydała trzecia osoba. Jedna do osłonki, trzecia do sterowania, druga do sterowania, a trzecia do strzelania.
No. Ale osłonką też się da niszczyć.
No wiem, wiem. Dobra, i teraz tak. Gdzie płyniemy? A co to są te serduszka na górze? Może życie można tam odzyskać? Próbujemy?
Tak.
No to dawaj, to ja płynę.
Czekaj, mogę ja sterować?
No to czekaj, bo jak tu już jestem, to później może ty, dobra? Po mnie. Co ty na to?
Okej.
Jest.
Życia!
Jak tam dopłynąć teraz do tych żyć?
Trzeba to zestrzelić?
Tak! Ale jeszcze tam są jeszcze.
No to próbuję. Ale tu. Ciekawe, czy wcześniej też były. Nie widziałam ich wcześniej na mapce. Okej. Popatrz, jak nam się udało pięknie życie odzyskać. Dobra, i teraz iksik. I do tego serduszka z kłódką, czy do znaku zapytania, czy do celownika z królikiem?
Celownika z królikiem.
Dobra. Tylko ja najpierw zrobię, wiesz co.
Nie trafi.
Sterujesz?
Mhm.
To dawaj, a ja będę odpowiedzialna za
O! Uuu.
osłonkę teraz.
Lecimy w niego. Kurczę.
Wow. Może w lewo bardziej leć, właśnie w stronę królika, a nie tej, tego atakującego. Wow. Co ta osłonka? Jakieś meteoryty? Jak to się stało? Za wysoko poleciałeś, widzisz? Tam wysoko były meteoryty. Ciężkie to.
Zmieniaj pancerz.
Czekaj, strzelam. Ło, z góry. Na razie mi strzelanie idzie lepiej niż sterowanie osłonką. Czekaj chwilkę. Sprawdzamy. Popatrz, polecieliśmy za wysoko. W dół, w lewo i w dół. Ok?
Mhm.
A ja się zajmę o, słonką. W lewo i w dół. Tu powinien być gdzieś królik. Ja już idę. Łohoho. Znowu nie wiem, z której strony atako- e, strzelać najpierw. Z każdej nas atakują. Przydałoby się dziesięć rąk.
No.
Ale coraz sprawniej idzie, muszę przyznać. E, steruję teraz. Robimy małą zmiankę, ok?
Ja będę tutaj koło ciebie i będę miał wszystko blisko.
O, popatrz, co tutaj znalazłam. Dwa słodziutkie małe króliczki.
No.
A, bo my tutaj sobie przeszkadzamy nawzajem.
Był już alarm?
Mhm.
Już nas tutaj dziady atakują. Ale nie ma to tamto. Z dwóch stron pięknie.
Tak, to nie ma nubki.
I teraz musimy płynąć do serduszka z kłódką czy do znaku zapytania?
Znaku zapytania.
Dobra. To kto steruje?
Ja.
To proszę Ciebie bardzo, steruj.
Tam muszę płynąć.
A czekaj, jeszcze króliczki na mapie widać. Dawaj, bierzemy je. Już je widzę z góry. Uwaga. Cóż tu się wydarzyło? One są w jakimś takim dziwnym czymś uwięzione.
Do góry płyń.
A przecież ty sterujesz.
My płyniemy według własnej osi.
W jakiś, w jakiś wir może wpadliśmy. Czekaj, tutaj trzeba się pozbyć tych.
No.
Aha, dobra, znowu niechcący przeszkodziłam ci. Pięć królików już. Jest! Jest! Piona.
Teraz będzie chyba alarm.
I ostatnio nas po tym e, rozwalili.
Nie.
Nie?
Hmm.
Znaczy nie po tym, ale po tym jak to pierwsze serduszko roz ten, rozpykaliśmy. Okej, ty sterujesz, ja sobie tu w gotowości strzelam, czy lepiej iść do tarczy?
Kurczę. Tarcza.
Wow. Dobra, trzeba się zająć jednak strzelaniem z tego, co widzę. Włączyłeś działko, widzę, pięknie. Okej. Strzelamy. Wybuchły. Sprawdzę na mapce, co teraz. O! Serduszko, chcemy życie?
To nie jest życie.
A co? A, to to, co odblokowaliśmy.
No.
No to płyniemy do niego. Co ty na to?
Kurde!
To ty czy ja?
Ja, ja steruję.
Okej.
Ojej, czołg, od niego to musimy uciekać. Nie wiem czemu. Prezencik. Ja od nich po prostu uciekam.
Tutaj, tutaj, dawaj, dawaj, dawaj. Okej.
Czerwony.
Ja tutaj nas trochę osłaniam. Dobrze sterujesz. Wow. Więc obrona jest ważna. Za dużo się ich robi wszystkich. A co się stanie, jak w to serduszko wpłyniemy?
Jest!
Udało nam się przejść?
Tak.
Mission complete!
Plyt.
dziesięć czterdzieści cztery, zdobytych króliczków pięć.
Dziesięć minut. Pięć.
No myślę, że jak na moją pierwszą grę, a twoją drugą, tak?
Ranka. Y, tak.
To całkiem nieźle nam poszło.
No.
Na dzisiaj to już wszystko.
Podobała Ci się gra?
Bardzo mi się podobała. Fajnie, że podszkoliliśmy sterowanie, że nauczyliśmy się, jak można odrodzić swoje życie i myślę, że kolejne misje będą nam szły coraz sprawniej. A tymczasem
Jeżeli filmik Wam się spodobał i chcecie więcej filmików z tej serii, to zostawcie łapeczkę do góry. Pa, pa!
do zobaczenia!